Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Game Troll TV. Dzisiaj zajmiemy się grą Najeźdźcy z Północy. Jest to kolejna gra wydana przez firmę GFP na Wspieram To. Tym razem worker placement w klimatach wikingów najeżdżających jakieś ziemie osadzone w takim klimacie. To wszystko jest średniowiecza. Czy to jest przyjemna gra, czy eurosuchar, czy może jeszcze coś innego? Zapraszam do recenzji. No dobrze, drodzy widzowie, tak wygląda rozłożona plansza do najeźdźców z północy. Ona jest dosyć podłużna, jak spojrzycie sobie teraz do góry, to ona tutaj się ciągnie, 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 więc całej nie jestem w stanie pokazać jednym ujęciem, ale tak to wygląda. I na dole planszy znajdują się nasze osiedla wikingów tutaj w tym rejonie i tutaj będziemy się przygotowywali do naszych wypraw. Najeźdźcy z północy to gra worker placement, więc w odpowiednich miejscach będziemy sobie stawiali naszych robotników, na niektórych miejscach już oni stoją, żeby coś tam się wydarzyło, żeby mieć z tego jakiś zysk. I gra jest dosyć ciekawa pod tym względem, że po tym jak już sobie wybierzemy nasz kolor, powiedzmy, że będę grał czerwonym, dostajemy jednego robotnika, od którego zaczynamy rozgrywkę. I ta liczba robotników nie będzie się zwiększała, nie będziemy mieli coraz większych możliwości wykładania ich, ponieważ tutaj funkcjonuje dosyć ciekawy mechanizm, że najpierw powiedzmy kładę czarnego robotnika na mincerzu, dostaję teraz 3 monetki. Ja dostałem takie fajne, tutaj widzicie, metalowe, jakbyście kiedyś mieli okazję sobie kupić od GFP metalowe monety, wam bardzo polecam. Oryginalnie one były kartonowe, tak jak inne elementy płaskie, o tak jak te zasoby. I teraz słuchajcie, postawiłem sobie tego gościa na mincerzu i zabieram gościa z innej lokacji w tej naszej wiosce wikingów i tą akcję również odpalam z tego miejsca. I tak działa ten mechanizm tutaj, że jeżeli gramy na rozbudowę, przygotowanie się do tych najazdów na północ, to najpierw kładę, a następnie zabieram gościa skądś, oczywiście nie mogę go zabrać tam, gdzie go położyłem, i dzięki temu odpalamy jakby dwie akcje, jak się przygotowujemy na wyprawę. A cóż trzeba zrobić, żeby się na tę wyprawę przygotować? Trzeba mieć oczywiście wojów. Wojowie są w formie talii kart. Na początku gry dobieramy 5 wojów każdy z graczy i sobie zostawia 3 na ręce i każdy z nich ma swoją jakąś tam cenę wystawienia, oczywiście płatną w jednym z zasobów, czyli w srebrnika, czy tam złocie, jak to tam nazwiemy. Ma swoją siłę, która będzie nam potrzebna, żeby najeżdżać te dalekie północne krainy i ma dwie umiejętności. Jedną umiejętność, która działa, kiedy jest członkiem naszej drużyny, która najeżdża, i drugą jednorazową, którą możemy zagrać, kiedy użyjemy specjalnego miejsca na południu, czyli wielkiej hali. Ona nam pozwoli używać specjalnych umiejętności naszych wikingów. Czyli tutaj na dole zbieramy drużynę, przygotowujemy się do tych najazdów, zbieramy zasoby, wymieniamy te wcześniej zdobyte, może na jakimś najeździe, zasoby na inne i płyniemy, drodzy widzowie, do góry. I teraz uwaga, płyniemy, płyniemy, ból, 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 ból i znajdujemy się w górnej części planszy w tym momencie.
I co tutaj się dzieje? Po pierwsze widzimy, że pod każdym z tych, powiedzmy, przystani, posterunków, twierdz czy klasztorów jest miejsce, na którym możemy położyć naszego robotnika. I teraz ci robotnicy muszą mieć odpowiedni kolor, ponieważ w grze funkcjonują trzy kolory robotników. Są ci startowi czarni, z którymi zaczynamy na ręce i którzy się znajdują na początku w wiosce. Są szarzy, których będziemy zdobywali na tutaj tych pierwszych, środkowych, powiedzmy, polach, jak będziemy w miarę się posuwali z tymi naszymi najazdami do góry. I są wojownicy, robotnicy biali, których będziemy zdobywali na tych najwyższych polach, tych wyższych polach środkowych, a żeby najechać te najwyższe twierdze, które dają nam najwięcej punktów, musimy już mieć tych robotników białych koniecznie ze sobą. Czyli jak widzicie, w grze funkcjonuje taki dosyć ciekawy system, gdzie tych robotników będę zdobywał coraz mocniejszych, im będę dalej się posuwał naprzód z moimi najazdami, żeby w końcu tych białych używać po pierwsze do najazdów na najsilniejsze na końcu twierdze, a po drugie, żeby używać nimi mocniejszych wersji niektórych akcji tutaj w wiosce wikingów na południu. Jak wygląda taki najazd? Oczywiście muszę mieć odpowiednią liczbę zasobów, które pozwolą mi na tą daleką wyprawę, jak i odpowiednią liczbę wojów w mojej drużynie, w tym wypadku 3. Ponadto rzucę sobie kostką, zsumuję siłę moich wojów wraz z tym rzutem kostką. Dodam sobie jeszcze siłę moich zbroi, o której zaraz wspomnę, i otrzymam jakiś tam wynik. W zależności od tego wyniku przy 8 i więcej siły otrzymam 2 punkty zwycięstwa, przy 14 i więcej siły otrzymam 4 punkty zwycięstwa. Kładę swojego robotnika tutaj, gdzie najechałem i zabieram zasoby oraz oczywiście jednego robotnika, bo potrzebuję mieć kogo postawić w następnej turze, plus jakieś tam zasoby. Za pomocą tych zasobów będę się rozwijał i umacniał moją drużynę, przygotował się do kolejnych najazdów i wymieniał je również na punkty zwycięstwa. Mamy złoto, mamy stal, ale mamy również taki śmieszny znaczek czachy, jak widzicie. I ta czacha służy do, to jest tak zwana walkiria. Ona również służy do punktowania, ale w jaki sposób? Kiedy zbieramy tą walkirię, niestety musimy zabić jednego z naszych wojowników, którzy brali udział w wyprawie. Niektórzy nawet do tego służą, że właśnie bardziej się opłaca ich wyeliminować i wyrzucić go z naszej ekipy. On idzie do Walhali, spotyka się z walkiriami, ale my przesuwamy swój znacznik gracza o jedno pole do przodu na specjalnym torze walkirii. I im więcej takich wojowników wysłaliśmy do Walhali, najwięcej, jak widzicie, można wysłać 7, daje nam to odpowiednią liczbę punktów zwycięstwa na koniec gry. Te punkty zwycięstwa będziemy otrzymywali również za pozycję tutaj na torze zbroi, które będziemy sobie ulepszali w zbrojowni. Im wyższy poziom, tym więcej punktów na koniec gry. Ponadto to nam będzie, tak jak wspominałem wcześniej, w walce będą nam te punkty zbroi pomagać, jak będziemy starali się najeżdżać tam na północ. A ostatnim sposobem jest używanie akcji z długiego domu. Tutaj wybieramy, czy wymienimy sobie krowę na dwa zasoby, czy też być może używając naszego szarego albo białego pionka, weźmiemy sobie jeden z takich trzech kafelków. Na tych kafelkach są zawsze jakieś surowce narysowane i musimy Te surowce odrzucić z ręki, z naszej puli, to co zrabowaliśmy, żeby dostać tyle punktów na koniec. Czyli mamy te kafelki, mamy najazdy, mamy walkirie, mamy zbrojownię. Na koniec gry również są punkty za, to jest wszystko napisane fajnie na karcie pomocy, złoto, żelazo albo dwa bydła również są punkty. Podliczamy to wszystko klasycznym motywem dookoła planszy i ten, kto zdobył najwięcej punktów zwycięstwa, na koniec gry zostaje zwycięzcą. No dobrze, wiecie już, jak wyglądają najeźdźcy z północy z bliska. Gra jest naprawdę fajnym, przyjemnym worker placementem. Do jej głównych zalet zaliczę oczywiście jakość wykonania, ten cały klimat przyjemnej eurogry z różnego rodzaju fajnie oddanymi zasobami wyciętymi w drewnie oraz taką ogólną przyjemność płynącą z gry. To jest taki tytuł, no prawie że rodzinny, taki przyjemny, w którym można zagrać z takimi też mniej zaawansowanymi graczami. Na pochwałę zasługuje również całkiem ciekawa mechanika tego, że wymieniamy tych naszych wikingów na różne kolory i tylko wybrany kolor może zadziałać na dane pole. To jest całkiem fajne i urozmaica tą rozgrywkę, kiedy i czujemy, że ta gra się rozwija, że wchodzimy na coraz wyższy poziom, możemy coraz mocniejsze te osady przeciwnika, te warownie już w pewnym momencie twierdzę najeżdżać. To przenosi się bezpośrednio na minus, który troszeczkę tutaj widzę, to, że kładąc robotnika zabieramy innego z planszy w tej sekcji jakby ekonomicznej, gdzie przygotowujemy się do naszych najazdów, powoduje, że możemy łatwo zepsuć innemu graczowi jego plan na rozgrywkę, co dla niektórych może być fajne, ale z drugiej strony powoduje, że czasami nad stołem jest taka chwila zawiechy, bo gracz nie jest w stanie zaplanować wcześniej swojej akcji, bo właśnie mu coś zepsuliśmy, zabraliśmy mu pionek, który on chciał wziąć i teraz musi poświęcić chwilę na to, żeby się zastanowić, czyli jest czasami troszeczkę za długi ten downtime pomiędzy ruchami dwóch graczy, no ale taka jest mechanika tej gry, taki był na nią pomysł i ma to swoje po prostu plusy i minusy. Drugim minusem takim nieznacznym jest prawdopodobnie to, że ta gra jest dosyć mocno powtarzalna, czyli jak już nauczymy się tych mechanik, będziemy wiedzieli, jak one działają, to nic nam tutaj już się nowego nie pojawi i gracze, którzy już w nią zagrali kilka razy, lepiej, żeby grali z takimi graczami, którzy też już grali kilka razy, bo jeżeli zagracie sobie w to 2-3 razy i zaprosicie, nie wiem, kogoś nowego do towarzystwa, no to on niestety może dostać wciry, bo ta mechanika jest powtarzalna i tutaj nic nowego nam się raczej nie wydarzy. Więc tak naprawdę najeźdźcy z północy mają wszystko to, czego potrzebuje taki normalny, może nawet nie lekki, tylko taki średni eurasek, w którym jesteśmy w stanie wprowadzić nowych graczy, ale również ci bardziej doświadczeni będą się przy nim dobrze bawić. Jest jakaś tam delikatna odrobinka negatywnej interakcji na niektórych kartach wikingów, które będziemy mogli zagrać na przeciwników, żeby na przykład zabrać srebrniki, żeby coś tam im się innego przykrego wydarzyło. Jest gra ładnie wykonana, jest wszystko tak, jak powinno być zrobione, jest fajny worker placement, więc no cóż, GFP wie, co wybiera, jak wydaje tę grę na Wspieram, to wie, czego się trzymać. No i cóż, gra się ufundowała i bardzo fajnie, jest po polsku, jest dostępna. I ja z czystym sumieniem najeźdźców z północy, wszystkim fanom mechanizmu worker placement i wszystkim fanom takich lekkich gier ekonomicznych, myślę, że mogę serdecznie polecić. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku Game Troll TV. Trzymajcie się, cześć!
Jeśli gra Ci się spodobała, najszybciej wyśle Ci ją Rebel.pl. Godny zaufania, największy sklep z grami w Polsce.